Kolejne burzliwe spotkanie, wiele niepokoju, a to wszystko wynika z tego, jaka jest sytuacja w przemyśle drzewnym w obecnej sytuacji. Praktycznie wszystkie firmy notują ujemne albo bardzo ujemne wyniki na narastająco w kolejnych miesiącach i stąd też się biorą silne emocje i silne obawy i wątpliwości, czy te zasady, które mamy na przyszły rok, które bez dwóch zdań na pewno są jakimś krokiem w stronę przemysłu drzewnego, natomiast są ogromne wątpliwości, czy w tej strukturze, w tej formule one będą wystarczające, by sprostać wyzwaniom, jakie stoją przed nami w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. To jest kryzys, który nie tylko głębokością, ale najbardziej czasem, w którym on się rozciąga, jest bardzo spłaszczony i rozciągnięty w czasie, w sposób istotny wpływa na to, jak funkcjonujemy. Jest istotne zagrożenie tego, że wiele firm, wiele podmiotów może się nie doczekać kolejnych lat. Dlatego te emocje, dlatego te wątpliwości. Mamy nadzieję, że, że uda się to jakoś przejść, jakoś przetrwać. Przemysł nieraz stawał czoła różnym problemom, ale wielokrotnie słyszałem, że takich trudności, tak głębokiego kryzysu jak teraz, wielu z przedsiębiorców od długich, długich lat po prostu nie pamięta, nawet odnosząc się do słynnego kryzysu dwa tysiące ósmego roku.
Na pewno sytuacja branży jest skomplikowana, jest trudna. Przecież słyszymy od, od roku przynajmniej, jak oceniane są dotychczasowe warunki czy zasady sprzedaży drewna. Prace nad ogłoszeniem ostatecznego kształtu tych zasad już niebawem. No i dla nas jest bardzo ważny ten głos bezpośredni tych osób, które tworzą miejsca pracy, którzy żyją z tej branży, którzy są odbiorcami i są producentami wyrobów z drewna. To przecież połączenie tych dwóch, tych dwóch obszarów jest tutaj bardzo ważne i, i zawsze na styku różnych, różnych światów zawsze tam jest, tam, tam jest to największe ciśnienie, tak? To jest, to jest takie miejsce, gdzie, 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 no nie chcę powiedzieć, następuje zwarcie, tak? Ale, ale właśnie tutaj musimy wypracować kompromis. Myślę, że to, co najważniejsze, to dzisiaj zabrzmiało. Ogólnie zasady i warunki, które były proponowane przez branżę, zostały tutaj też dzisiaj przedstawione i zostały potwierdzone. Zresztą panowie też i wszyscy, prawda, takie pytanie padło oficjalnie, tutaj zostało potwierdzone, że warunki ok. Jeżeli chodzi o kwestię drugą, czyli tak zwaną geografię, były, były tutaj przedstawiane warianty i, i ostatecznie Zapadła decyzja z sali o przyjęciu wariantu drugiego. Co do kwestii tak zwanej taryfy, czyli tej, tej ceny stałej, to oczywiście te postulaty przyjmujemy, przeanalizujemy, zobaczymy, jakie są możliwości, jaką ostatecznie przyjmiemy kwotę. My też działamy w ramach określonych procedur i to trzeba pamiętać. Nie jesteśmy właścicielem drewna, jesteśmy tylko i wyłącznie zarządcą majątku Skarbu Państwa, więc odnoszenie bezpośrednio do reguł, które są w wolnym rynku na zachodzie, prawda, w Skandynawii, na terenie Niemiec, to jest, no to też trzeba na to spojrzeć też w ten sposób. Nie da się tych, tych warunków bezpośrednio porównać. Żyjemy troszeczkę w innej, w innej rzeczywistości gospodarczej. No i, ale mam nadzieję, że, że ostatecznie te warunki od, w, w tym okresie brzegowym uda nam się opracować, przedstawimy i, i na pewno one, jak nie w, jak, jak nie w całości, to w znakomitej części jestem przekonany, że spełniają oczekiwania przetwórców drewna.